No to co, szanowni panie i panowie, drodzy członkowie Gminnego Zrzeszenia L Z S, Komisji Rewizyjnej, władze samorządowe, partnerzy, działacze, trenerzy i zawodnicy. Partnerzy, bo takim skutkiem, że mamy partnerów do współpracy różnych programów i dlatego tak to będziemy ich tu gorąco i serdecznie witali. Witam Was serdecznie na posiedzeniu Gminnej, Gminnej Rady L Z S Zrzeszenia w Lubawie z udziałem niektórych przewodniczących kół L Z S-u, no i równocześnie zarazem na spotkaniu tym opłatkowym. Dobiega końca kolejny rok kalendarzowy. Myślę, że rok udany. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wiele rzeczy można jeszcze poprawić, ale mam nadzieję, że z całokształtu działalności stowarzyszenia zdecydowana większość odbiorców jest bardzo zadowolona. W roku dwa tysiące piętnastym realizowali między innymi trzy projekty w ramach działania czterysta trzynaście wdrażanie lokalnych strategii rozwoju w zakresie małych projektów. Dzięki pozyskanym środkom udało nam się zmodernizować boiska i teren wokół miejscowości Łążyn oraz zagospodarowanie terenu poprzez utworzenie placów zabaw w miejscowości Zielkowo oraz Lubstynek. Przy okazji chciałbym bardzo podziękować członkom koła L Z S Awista Łążyn, Radzie Sołeckiej w Łążynie oraz w Lubstynku, jednostkom Ochotniczej Straży Pożarnej z Łążyna oraz Zielkowa za bardzo duży wkład pracy społecznej włożony w realizację przedsięwzięcia. Dziękuję również Radzie Gminy w Lubawie oraz władzom Urzędu Gminy w Lubawie za zaufanie i wsparcie finansowe, a pracownikom Urzędu Gminy za pomoc przy realizacji programu i projektu. Braliśmy również udział w konkursie organizowanym przez Krajowe Stowarzyszenie. Zajęliśmy pierwsze miejsce w grupie trzeciej w klasyfikacji generalnej siódmego Europejskiego Tygodnia Sportu dla Wszystkich. szesnaste, dwudzieste pierwsze Sportowy Turniej Gmin oraz jako współorganizator piętnastego miejsca w kraju w konkursie Inicjatyw Powszechnej Aktywności Fizycznej poprzez wyróżnienie najlepszych projektów realizowanych w środowisku wiejskim. Bardzo dużo pomoc i za co z tym wiąże się wpływ na końcową ocenę mieli. Ośrodek Pomocy Społecznej Gminy Lubawa.
Lux Prądniczanka Prątnica. Szczególnie podziękowanie dla prezesa, pana Darka Liberackiego. Stowarzyszenia Ośrodek Rozwoju Inicjatyw Lokalnych podziękowanie dla pani prezes Karoliny Czyżewskiej. Współpracowaliśmy również z klubami sportowymi Konstrakt. Podziękowanie dla prezesa Kamila Gorczycy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku i w dalszym ciągu będziemy mogli wspólnie działać i rozwijać sport na terenie gminy Lubawa. Moi drodzy, chciałbym Wam wszystkim w imieniu swoim, jak i również Gminnego Zrzeszenia L Z S w Lubawie serdecznie podziękować za współpracę w mijającym dwa tysiące piętnastym roku i korzystając z okazji życzę spokojnych, zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w rodzinnym gronie oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym roku dwa tysiące szesnastym. Dziękuję bardzo. Jest opłatek na stole, proszę się częstować, złóżmy chwilę tych sobie życzeń.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. A u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie do swych trzód biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
Z terenów gminy najaktywniejszymi, dlatego nie sposób jest, żeby tutaj wszystkich zaprosić, ale z tymi, co najbardziej mamy taką współpracę, chciałbym jeszcze raz gorąco wszystkim podziękować. Proszę, panie wójcie.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za zaproszenie mnie na tę uroczystość. To już stało się tradycją, że spotykamy się w takim gronie. No dzisiaj wyjątkowo bez wójta Ewertowskiego, no ale wypadły mu inne obowiązki, ale prosił, żebym przekazał parę ciepłych słów również w jego imieniu i pracowników urzędu. No jest to dobry czas na podsumowania, dobry czas na rozważania o roku przyszłym. Jak tu pan prezes czytał, wasza organizacja no sporo sukcesów miała w tym roku. Także ja ich nie będę powtarzał. Miejmy nadzieję, że ta dobra passa L Z S-u lubawskiego no, będzie trwała dalej. Jeżeli chodzi, również no, gmina też miała dobry rok, tutaj część z Państwa radnych i, i część z Państwa tutaj członków L Z S-u też wie, no bo mamy ścisłą współpracę w wielu, wielu dziedzinach, także był to dla gminy dobry okres. Jeżeli chodzi o rok przyszły, no to w tej chwili trwają prace nad budżetem gminy. W związku z tym no, też ta perspektywa wygląda dosyć, dosyć dobrze. W roku przyszłym będziemy się skupiali na dosyć dużych inwestycjach. Takie dwie główne, dwa główne zadania inwestycyjne to budowa dróg i dalsza kontynuacja kanalizacji gminy. Także du-, duże pieniądze będą przeznaczone na, na te inwestycje. Na same drogi, czyli mówię o drogach gminnych i o drogach budowanych czy remontowanych we współpracy z samorządem powiatowym. Jeżeli uda nam się uzyskać środki zewnętrzne, planujemy około sześciu milionów złotych, także no to są to zadania dosyć poważne. Natomiast ten dobry poziom tutaj uda nam się utrzymać. Więc no, patrzmy na tą perspektywę roku przyszłego dosyć optymistycznie. Mam nadzieję, że tutaj te nasze plany się powiodą i będziemy mogli te wszystkie nasze zamierzenia zrealizować. Że przyjmijcie Państwo na te, na święta, na ten nowy rok serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności, tej, tych sukcesów organizacyjnych, tych sukcesów osobistych, a na nadchodzące święta miłych, zdro-, zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia w gronie rodzinnym. Także wszystkiego najlepszego.